Widzowie, dzisiaj zaczniemy grać w World of Tanks. To będzie pierwszy odcinek. Spodziewam się, że będą trzy części lub więcej. Zaczynamy grać tym czołgiem, tylko bez ząbków, proszę. Gram drugi raz w życiu. He, he, he. No jedź, kolego drogi. Co to jest? O, ale super. Jakieś super powiadomienie. O, tam jest kolega na czerwono. Nie jestem rasistą. Jedziemy na tego dziada. Siu. O, szóstkę. Po dupie. Oh man. Ale to są boty, one mają około 3 IQ, czyli tyle ile ja. No wiem, że pójdzie w piach. No spoko. Pokojowo. Oh man. Tu, tu, tu. Dobrze. Oj. Jest bardzo źle. Jestem w tą grę najlepszy, muszę się przyznać. No. Typ co mnie zastawił. Nie no, super gra. Już mi się podoba, serio. Silnik ma zepsuty typ. Spyk. Oż ty dziadu. A, nie przebiłem, spoko. Jest! Ale jakie... Dobra, nieważne. Tego typa raz w tyłek. No i pyk.
Jest. Ej, jak? Ja mu 500, aha. No super. Wygraliśmy już tak łatwo? Ale łatwo. Oh man. Dobra, teraz sobie zagramy drugą grę. Nie wiem, co to się dzieje. Ulepszenie czegoś. Gramy teraz tygrysem, tylko znowu bez ząbków, proszę. Tylko bez ząbków, bo będzie bardzo źle. Dobra. Siu. Dobra, jedziemy. Gdzie te typy są? Trzymaj się. Nie, nigdy w życiu. Ja nie mam sojuszników, ja nie mam kolegów. Ciekawe, czemu tak się stało. Dobra, jedziemy tam. Siu. No ja chcę jechać, o dziękuję bardzo. A co to jest? O ty dziadu jeden. Dobra. Dobrze. Dobrze, panowie. O ten Michael Jackson tu jest. Ale ja nie chcę tam. O, dobra. Co ty chcesz mnie zabić? Ty chcesz mnie zabić? Dobra, w lufę mu strzelę. Aha, no super. Łatwo. Co ty mnie strzelasz? Już po tyłku. Jezus, gdzie to jest? Dzięki, że się tak obracasz. I polish in after me. The police in after me. No, masz problem? Chyba masz.
Dipuliś i na afta mi. Ale z nim jest łatwo. Ja chcę przodem. Dawaj mi przodem. Dobra, strzelam w gąsienicę, może coś to da. Elektrka. Jej, wygrałem. Ile zabiłem kolegów? Jej. O. Wybieram oczywiście ZSS, ZSRR. Jezu, ja nie umiem mówić. T26, Jezus kochany. Nie zapomnijcie, tak będziemy wyglądać oczywiście. Nie zapomnijcie dać subika i lajka, to <laughs> będzie dobrze. I twój kolega nie będzie walił ci kałem po oknach. Ja nie chcę, żeby to była reklama ani nic, ale no. Ja to się kończy, przepraszam. Jakby przepraszam. A bo to... Ej, to jest reklama, bo nie wiem. A nie, to nie reklama, to ja jestem dziwny chyba. Dobra. Nie chcę. Oh man. A, <laughs> Jezu. Bitwa. Jej. Pustynne piachy. Jak piach ci do gaci w lecie nie będzie ciekawie. Tylko informuję oczywiście, więc no. Jadymy tam gdzie on, bo nie jestem najlepszy w tą grę. Typo.
No ja chcę tam. Pipulisz i na aftami. No, no, no. Nie wiem, co ja mu robię. Kurczaczki. No widzę. No ja chcę go zabić. Jakby... Dziękuję. Czemu ja jadę tyłem? Z tym ja mam ile promilów? Z 15? A ty dziadu. Ty dziadu jeden. Ty dziadu jeden. Bipulisz i na afta. No ja chcę go zabić, wywalać. Jej. To było jakieś dziecko z 2015. O ty dziadu. Muszę go zabić. Jej. Co ty mnie? Nie? S. Kolejne dziecko z 2015. O co tu chodzi? Jej, w końcu. Ty kolego, to już mnie lepiej nie ucz. Tego bym akurat nie zrobił. No już. Dobra, widzowie. W następnym odcinku pokażę wam, jak niszczę dzieci z 2015. Pa, pa.